I już widzimy tutaj samca Arniego. Przywitaj się. Tak. Uchatki kalifornijskie żyją do trzydziestu lat. Gdy dorosną, samice uchatek potrafią osiągnąć długość około metra osiemdziesięciu i wagę osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu kilogramów. Samce uchatek są oczywiście większe. Potrafią osiągnąć długość nawet dwa i pół metra i wagę do czterystu kilogramów. I to coś, czego Arni nie lubi, trening medyczny. Chodź. Arni. Proszę. Arni jest teraz w okresie dojrzewania psychicznego, także wszędzie go pełno, nie zawsze wykonuje polecenia, ale pamiętamy o tym, że jest to ogród zoologiczny, a nie cyrk, więc jeśli zwierzęta nie chcą czegoś robić, nie są do tego w żaden sposób zmuszane. Uchatki kalifornijskie porozumiewają się głosem, głosem ostrzegają o niebezpieczeństwie, głosem nawołują też swoje młode. Arni nam zademonstruje. No, bez machania i by było ok. Poza tym Arni od niedawna uczy się aportować. Zobaczymy, jak mu to wychodzi. Arni. Tak. Ślicznie, no. Dobrze, Arni się już z nami pożegna. Pomachaj, pomachaj ładnie. I za chwileczkę pojawi się tutaj najstarsza samica Molly.